Abracadabra! <laughs> Witam serdecznie w mojej, w moim laboratorium kuchennym, że tak powiem. A cóż, ani to laboratorium, bardziej kuchnia oczywiście, ale gdzieś trzeba to zrobić. Co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj sobie zrobimy fajny olejek pod prysznic, no czy też do kąpieli. Po prostu chodzi o to, że zamiast później po myciu, na przykład pod prysznicem, zamiast sobie tam wychodzić, wycierać ciało i, i smarować się balsamem, szybciutko po prostu na wilgotne ciało wcieramy sobie taki olejek, na rękę bierzemy i wmasowujemy w całe ciało szybciutko, lekko spłukujemy wodą i wyskakujemy spod prysznica i wystarczy leciutko ręcznikiem tylko się tak oklepać, żeby całkiem nie zetrzeć tego. Wtedy zostaje taki fajny nawilżenie skóry, no, które wspaniale oczywiście nam odżywi całą skórę. Więc dla skóry jest to coś wspaniałego, a dla nas jest to duża oszczędność czasu. Jak takie coś zrobić? No, po prostu, nawet czasami może wystarczyć tylko jeden olej, na przykład z pestek winogron, albo jakaś oliwa z oliwek, albo jakiś inny olejek. <clears throat> I do niego na przykład sobie wlać kilka kropelek olejku jakiegoś fajnego, zapachowego i mamy super taki właśnie olej pod prysznic czy do kąpieli. Ja tutaj wykorzystam troszeczkę inaczej, mianowicie sobie wykorzystam swoje maceraty, dwa. Jeden to jest macerat z kwiatów kasztanowca, a jeden z kwiatów mniszka lekarskiego. Wiecie, ja to sobie tak zrobiłam trochę więcej, nie takie butelki. Mam tego jeszcze więcej. Jak już poszłam, to już poszłam na całość, naprawdę już sobie cały rok z tego robię po prostu te różne serum, kremy, cudawianki, peelingi. Wystarczy sobie zrobić teraz ze dwa takie maceraty albo trzy i możemy sobie kombinować różne cudeńka. No więc dobrze, ale bierzmy się teraz do, do dzieła. No więc jak mówiłam, abracadabra, niech się zadzieje. Mam tutaj sto mililitrów maceratu z kwiatów kasztanowca. Tak. Więc dlaczego sto? Mm, taką proporcję przyjęłam, ponieważ mam takie opakowanko po jakimś tam szamponie czy po jakimś żelu, nie wiem co to jest. W każdym bądź razie kiedyś zbierałam takie opakowania właśnie do tego celu. A jak tam już raz, drugi raz się użyje takie opakowanie, to już później ono jest takie le, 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 obtłuszczone i po prostu wyrzucam, dlatego <clears throat> warto sobie takie rzeczy zachować, umyć i trzymać do takich różnych właśnie preparatów. Czyli mam tu dwieście pięćdziesiąt mililitrów, no i tak w miarę postaram się zapełnić to opakowanie, żeby tak wystarczyło, no chociaż na dwa trzy miesiące, żeby się po prostu nie bawić co chwilę.
O. Dobrze. Jedno już jest. Kwiaty kasztanowca już są. Teraz biorę się za drugą buteleczkę. Kwiat z mniszka lekarskiego. Będzie taki bardziej żółty. O, tak, mniszek jest żółty, to i macerat musi być żółty. Tak, również sto mililitrów. No, fajnie też pachnie. Również sto mililitrów. No i na dobrą sprawę, mając dwa takie maceraty, czy dwa oleje, możemy już sobie je używać. Tylko się je wymiesza i, i będą gotowe. Ponieważ ja jeszcze tutaj mam trochę miejsca, to sobie jeszcze jeden olej zastosuję. Tym razem te maceraty mam na bazie oliwy z oliwek, więc teraz trochę lżejszy olej, mianowicie z pestek winogron. No i będzie oczywiście nierafinowany. Jego wezmę tylko pięćdziesiąt mililitrów, żeby mi się to zmieściło. On jest taki trochę rzadszy, akuracik, pod prysznic jak najbardziej. No i sobie pięćdziesiąt mililitrów przelewam. Dobra. Już mamy oleje. A jeszcze można coś tam sobie dołożyć, jak mamy ochotę, czy jakąś witaminę C lub coś w tym stylu. Ja natomiast dodam sobie olejek pomarańczowy. Mam tutaj orangę, taki olejek, cudowny zapach. Teraz sobie zobaczymy, ile tu kropelek by trzeba było. Dobra, dałam dwadzieścia, ale pachnie, jakbym obrała pomarańcze. No i teraz wzięłam to opakowanie między innymi właśnie dlatego, że jest po pierwsze plastikowe, czyli jest bezpieczne pod prysznicem. W razie jak wleci z ręki, no to nie roztrachnie nam czy brodzika, czy, czy nie pokaleczy nas, nie? I ma takie fajne zamknięcie. Bardzo mi to odpowiada to zamknięcie, tylko no tak, muszę je wkręcić. Może dla bezpieczeństwa to ja jeszcze tak zatkam palcem do wymieszania. O, o, o.
Ojej. <laughs> Jaki podkład muzyczny mamy. To jest dzisiaj sobota, to jakoś komuś bardzo wesolutko. Siup. O. Wymieszało się. Ojeju, jaki fajny zapaszek. Tak, dobrze, dodałam tyle kropelek tego olejku. Cudownie pachnie. I zobaczcie, on jest rzadki w miarę, że będzie fajnie, bierzesz sobie na rękę, wcierasz sobie w ciało i spłukujesz, albo i nie, wychodzisz, ciach, ciach, wycierasz się leciutko i, i ciałko pachnie i jest fajnie nawilżone. Więc czy to, ile ja to czasu robiłam? pięć minut? Więcej gadałam chyba niż to robiłam. <clears throat> Z moim, z moim, <laughs> z moimi opowieściami wyszło nam tutaj prawie osiem minut. No więc o. Nie muszę, chyba nie będę dodawać podkładu muzycznego, jak mamy takiego śpiewaka pod oknem. No więc, kochani, zapraszam do zrobienia prostego kosmetyku, który nam zaoszczędzi dużo pracy, dużo czasu, co ja mówię, dużo czasu. Praca tutaj żadna prawie, a, a sama frajda i, i przede wszystkim jest to bezpieczne dla skóry, bo wiemy, że tutaj nie ma nic, ani kropelki czegoś, co byśmy nie były w stanie na przykład zjeść. Na dobrą sprawę to można się tego napić, nam to nie zaszkodzi, bo to jest wszystko naturalna oliwa z oliwek, bez żadnej chemii. Olejek też mam taki, który mogę stosować do picia, więc I life. Tylko się myć, idę się myć. <laughs> Po, zachęcam do zrobienia sobie takiego kosmetyku. Pa, pa!